No cóż, no smutny, no. Wiemy, jakie ciężkie zadanie przed nami stoi teraz w Malini, prawda? Bo gdyby to Rosjanie jechali w tym barażu, byłoby inaczej, a Duńczycy wzmocnieni Pedersenem. No ale nic, musimy jechać i zawalczyć. No niestety, no wszyscy punkty zrobili, nie można mieć do żadnego z tej trójki zawodników pretensji. No Grzegorz, no to nie, nie jest zawodnik na, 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 tam na półtora punktu, prawda? No nie pojechał, no i koniec. No. Już teraz się kuruje, nie jeździ, prawda? I ja nie wiem, co mam zrobić, czy, ja, czy on już się nadaje, czy, czy on psychicznie y, podoła takiemu zadaniu. No jest wróżenie z fusów, prawda? I no dzisiaj zrobiłem błąd, no ale taki błąd tam po zawodach to wszyscy wiemy, jakie błędy porobiliśmy, nie? No szkoda.